Poinformowałem Jarosława Kaczyńskiego w piśmie, do którego on się odwołuje, w tym jego piśmie do mnie z października 2011 roku, o tym prowadzonym przeze mnie proteście głodowym. Poinformowałem go o tym, że nawet Rzecznik Praw Dziecka nie rozpoznał sprawy, którą mu zgłosiłem, naruszenia przez sędziny i przez Rzecznika Praw Obywatelskich Andrzeja Zolla praw mojego małoletniego chorego syna. Nie rozpoznał dlatego, że Rzecznik Praw Obywatelskich Andrzej Zoll i przewodnicząca Wydziału 11 Cywilnego Rodzinnego Sądu Okręgowego w Krakowie Agnieszka Oklejak odmówili wydania Rzecznikowi Praw Dziecka akt sprawy, którego wydania ten od nich żądał. I poinformowano mnie, to jest pismo do mnie z 16 sierpnia 2006 roku, z upoważnienia Rzecznika Praw Dziecka pragnę Pana powiadomić o zamknięciu przez Biuro Rzecznika sprawy, podana sygnatura. Zamknięcie sprawy Pana małoletnich synów wynika z wyczerpania dostępnych Rzecznikowi na podstawie ustawy z dnia 6 stycznia o Rzeczniku Praw Dziecka prawnych środków działania. Zoll i Oklejak pokazali Rzecznikowi Praw Dziecka tak, za ten sławny Kozakiewicza gest, no i ten był bezradny wobec ich cwaniactwa. Żeby nie było wątpliwości, to jest pismo, którym Rzecznik Praw Dziecka, pismo 14 czerwca 2004 roku, zwrócił się do Rzecznika Praw Obywatelskich, to znaczy do Rdzanej Piwowar, która była autorką tego pisma, o wydanie akt sprawy Rzecznikowi Praw Dziecka. Ja stawiłem się w Biurze Rzecznika Praw Dziecka 2 lata po sporządzeniu tego pisma, dokładnie 14 czerwca 2006 roku. No i poprosiłem pracownicę Biura Rzecznika Praw Dziecka o sporządzenie takiego dla mnie oświadczenia. W aktach sprawy zgłoszonej do Biura Rzecznika Praw Dziecka przez pana Zbigniewa Kękusia o sygnaturze, podana sygnatura, nie znalazłam odpowiedzi dyrektora Zespołu Prawa Rodzinnego Biura Rzecznika Praw Obywatelskich na pismo z BRPD, z Biura Rzecznika Praw Dziecka z dnia 14 czerwca 2004 roku. Zatem w taki sposób Zoll i Oklejak zamietli pod dywan sprawę naruszenia praw mojego syna, konstytucyjnych, ustawowych. No a w ostateczności, jak wspomniałem, na zasadzie ucieczki do przodu postanowili uczynić mnie przestępcą. To jest ten wyrok, o którym wspomniałem, 18 grudnia 2007 roku, Sąd Rejonowy w Dębicy. Sąd Najwyższy przekazał sprawę, ona powinna była być rozpoznawana przez Sąd Rejonowy dla Krakowa Śródmieścia, ale przez wzgląd dla dobra wymiaru sprawiedliwości Sąd Najwyższy przekazał ją do rozpoznania Sądowi Rejonowemu w Dębicy. No i sędzia tego sądu Tomasz Kuczma wydał skazujący mnie wyrok. Przypisano mi nim, jak wspomniałem, 18 przestępstw, z tego 15 to były znieważenia, zniesławienia sędziów Sądu Okręgowego w Krakowie, Sądu Apelacyjnego w Krakowie. Jedno dotyczyło Zola, zatem 16 przestępstwo, 17 to było zniesławienie Zolowej, a 18 to podawanie do publicznej wiadomości informacji z postępowania o charakterze niejawnym. Proszę Państwa, w dniu 15 września 2010 roku, o czym też poinformowałem Jarosława Kaczyńskiego, Sąd Okręgowy w Rzeszowie wydał wyrok, który uchylił ten skazujący mnie wyrok w zakresie 16 z 18 przypisanych mi przestępstw. Sąd Okręgowy w Rzeszowie zarzucił sędziemu Tomaszowi Kuczmie, autorowi tego wyroku, że nie znał w dniu orzekania, to znaczy 18 grudnia 2007 roku, prawa, które obowiązywało od października 2006 roku. Na tej podstawie uchylił, to znaczy, że nie znał wyroku Trybunału Konstytucyjnego, Sądu Konstytucyjnego z 11 października 2006 roku uchylił i wtedy następczyni sędziego Tomasza Kuczmy, sędzia Beata Stój z Sądu Rejonowego w Dębicy, doszła do wniosku, że ja jestem niepoczytalny od stycznia 2003 roku i w dniu 15 marca 2011 roku wydała postanowienie o poddaniu mnie badaniom psychiatrycznym, które miały wykazać, czy ja byłem zdrowy psychicznie w okresie popełniania przypisanych mi przestępstw, no a żeby nie było wątpliwości, te przestępstwa wszystkie miały być popełniane w okresie od stycznia 2003 roku do, tak jak w przypadku tego pierwszego czynu dotyczącego prezesa Sądu Apelacyjnego w Krakowie, który zresztą złożył zawiadomienie o popełnieniu przeze mnie przestępstwa, do najdalej września 2005 roku. Zatem sędzia Beata Stój uznała, że wyniki moich badań psychiatrycznych przeprowadzone w 2011 roku dadzą odpowiedź, czy ja byłem zdrowy psychicznie w okresie styczeń 2003 do wrzesień 2005. Co istotne, to sędzia Tomasz Kuczma przed wydaniem tego wyroku nie kierował mnie na badania psychiatryczne. Taką taktykę obronną wybrała sędzia Beata Stój dla swojego kolegi sędziego. Po tym, gdy zakończyłem sukcesem ten protest głodowy, o którym wspomniałem, w dniu 22 sierpnia prokurator generalny Andrzej Seremet skierował kasację do prokuratora generalnego w zakresie pozostałych dwóch czynów, pozostałych dwóch, to znaczy tych, co do których nie wzruszył skazującego mnie wyroku Sądu Okręgowy w Rzeszowie tym wyrokiem z września 2010 roku i na podstawie kasacji prokuratora generalnego w dniu 26 stycznia 2012 roku Sąd Najwyższy wydał wyrok w składzie trzyosobowym, wydał wyrok o uchyleniu skazującego mnie wyroku sędziego Tomasza Kuczmy w zakresie pozostałych dwóch czynów, wskazując sędzi referentowi Beacie Stój Sądowi Rejonowemu w Dębicy, jakie zadania powinna wykonać celem ustalenia, czy ja rzeczywiście byłem sprawcą przypisanych mi czynów. Wtedy sędzia Beata Stój utwierdziła się, otrzymawszy ten wyrok, w przekonaniu, że ja jestem niepoczytalny od stycznia 2003 roku i wyznaczyła mi obrońcę z urzędu, powołując się na prawo, z mocy którego obrońca z urzędu jest wyznaczony osobie, co do której poczytalności są uzasadnione wątpliwości. Gdy pytałem sędzi, gdy prosiłem sędzię Beatę Stój, żeby mi wyjaśniła, na czym polega jej zdaniem ta moja niepoczytalność, to mi dwukrotnie odmówiła udzielenia odpowiedzi. Natomiast w tym właśnie czasie, po tym, gdy sędzia Beata Stój wydała to pierwsze postanowienie o poddaniu mnie badaniom psychiatrycznym z 15 marca 2011 roku, Ze sprawy uciekła, dała dyla moja obrońca, wybrana przeze mnie z mojego wyboru adwokat, wtedy adwokat, dzisiaj poseł, zastępca przewodniczącego Sejmowej Komisji Sprawiedliwości i Praw Człowieka, wschodząca gwiazda PiSu, pupilka Jarosława Kaczyńskiego, Małgorzata Wasserman. Proszę Państwa, o tym wszystkim poinformowałem Jarosława Kaczyńskiego, który w odpowiedzi na przekazaną mu przeze mnie informację sporządził to pismo z 27 października 2011 roku. Poinformowałem Jarosława Kaczyńskiego, że w aktach sprawy przeciwko mnie są wyłącznie dowody poświadczające, że nie ja byłem sprawcą tych czynów, że popełniali je członkowie Stowarzyszenia Obrony Praw Ojca, nie w Krakowie, tylko w Warszawie. Otrzymałem kolejne pismo z 25 stycznia 2012 roku. Znowu autor Jarosław Kaczyński napisał do mnie tak. W odpowiedzi na kolejną korespondencję z dnia 19 stycznia 2012 roku, w której zasygnalizował Pan swoje kolejne działania w związku z mającym zapaść orzeczeniem Sądu Najwyższego na skutek kasacji wniesionej przez prokuratora generalnego oraz roszczeniami finansowymi wobec Skarbu Państwa, uprzejmie informuję, iż Pańska sprawa pozostaje nadal w moim zainteresowaniu. Pragnę przypomnieć, że wyrazem tego było moje wystąpienie do Rzecznika Praw Obywatelskich w dniu 27 października 2011 roku. Z uwagi na liczne wątki pojawiające się w Pańskiej sprawie oraz bardzo obszerną korespondencję, którą nadsyła Pan systematycznie do mojego biura, będę miał na uwadze wszelkie sytuacje, w których moja, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej, prezesa Partii Prawo i Sprawiedliwość, interwencja jako parlamentarzysty będzie uzasadniona i dopuszczalna. Jednocześnie zwracam się do Pana z apelem o niepodejmowanie żadnych kroków, które mogłyby narazić na uszczerbek Pańskie zdrowie lub życie, co wyraźnie zapowiedział Pan w ostatniej korespondencji. No w związku z tym, jak mnie traktowała sędzia Beata Stój, ja zapowiedziałem, że być może nie jest wykluczone, że będę prowadził kolejny protest głodowy. Proszę Państwa, informowałem tego pana, który dzisiaj mówi wara od naszych dzieci, grzmi wręcz wara od naszych dzieci, że mam troje dzieci na utrzymaniu, że ciąży na mnie obowiązek alimentacyjny, że z powodu tej sprawy karnej, która była niesłusznie prowadzona przeze mnie, dwukrotnie wyrzucono mnie z pracy, zakończono mi karierę zawodową, wyrzucono mnie na podstawie aktu oskarżenia żydostwo z ING Banku Śląskiego wyrzuciło mnie z pracy, mam na myśli prezesa Brunona Bartkiewicza, a później wyrzucono mnie z pracy na stanowisku dyrektora pionu infrastruktury ze spółki Skarbu Państwa Polskie Linie Lotnicze LOT. Zatem informowałem tego zatroskanego dzisiaj o dobro naszych dzieci, prezesa Partii Prawo i Sprawiedliwość, posła na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej o dramatycznej sytuacji, w jakiej z powodu tego, co się dzieje ze mną, znalazły się również moje dzieci. W ostateczności skończyło się to na tym, że mój syn musiał, żeby zakończyć studia, iść do pracy i kontynuował studia wieczorowo. Wcześniej dzieci chodziły do prywatnych szkół podstawowych, gimnazjum, liceum, prowadziły życie na bardzo, na bardzo wysokim poziomie.
A Jarosław Kaczyński nie robi nic, informuje mnie, iż pańska, moja sprawa pozostaje nadal w moim zainteresowaniu. Proszę Państwa, nie zdajecie sobie Państwo sprawy, jaka była wielka radość u mnie w domu, gdy pokazałem matce i dzieciom to pierwsze pismo. Mówię, mamo, popatrz, chłopaki, patrzcie. Sam Jarosław Kaczyński się zainteresował sprawą. No to wielka ulga, to teraz już. A Kaczyński mnie bezczelny, cwany, moralny karzeł rozgrywał. Ja informowałem za pośrednictwem internetu, jaki on jest uczciwy, prawy człowiek, jak będzie mnie bronił, a on dyskontował nieszczęście, które spowodowali wspomniani przeze mnie wcześniej funkcjonariusze publiczni, nieszczęście mojej i mojej rodziny. Wiedział, że zagroziłem prowadzeniem protestu głodowego i poinformował mnie, że no przecież skierował pismo do Biura Rzecznika Praw Obywatelskich. Proszę Państwa, gdy tym już pismem poinformował mnie po raz pierwszy, że skierował pismo do Rzecznika Praw Obywatelskich, to ja poprosiłem Rzecznika Praw Obywatelskich Irenę Lipowicz, żeby mi doręczyła odpowiedź, którą Rzecznik Praw Obywatelskich Irena Lipowicz przesłała Jarosławowi Kaczyńskiemu. No i doręczono mi tą odpowiedź. Jej autorem był, to znaczy tak, o ile Rzecznikiem Praw Obywatelskich była wtedy ta pani, Irena Lipowicz, proszę Państwa, niektórzy pracownicy Biura Rzecznika Praw Obywatelskich o Irenie Lipowicz mówili, że jedyne, co tej pani się skutecznie udaje, to fajnie zmieniać fryzury z ogromną częstotliwością i wyjeżdżać w delegacje zagraniczne. Jeśli chodzi o sprawę, którą ja jej zgłosiłem, no to konsekwentnie przez całą kadencję broniła interesu tego pana, no, który sobie opływał w dostatku. Nie było roku, żeby nie dostawał jakichś nagród. Tutaj jest akurat przyznanie mu przez Gazetę Prawną.pl tytułu prawnika dwudziestolecia. Zatem ta pani chroniła interesu Zola, a gdy Kaczyński do niej napisał, to tym oto pismem skierowanym do niego, to jest kopia, którą mnie doręczono 16 listopada 2011 roku, pan Jarosław Kaczyński, prezes partii Prawo i Sprawiedliwość, autor Stanisław Trociuk w bezczelny, prymitywny, chamski sposób oszukała ta pani razem z tym panem, zastępcą Rzecznika Praw Obywatelskich, Stanisławem Trociukiem. Nawiasem mówiąc, to Andrzej Zoll wydał książkę pod tytułem Opowieść rodzinna i w tej opowieści rodzinnej napisał o Trociuku, że im się doskonale współpracowało, Zollowi z Trociukiem, w atmosferze serdecznej przyjaźni. No i rzeczywiście, proszę Państwa, to jest strona internetowa Rzecznika Praw Obywatelskich. Od dnia 1 stycznia 2002 roku pełni funkcję zastępcy Rzecznika Praw Obywatelskich. Ten pan Stanisław Trociuk. Rzadki okaz łajdaka.
Tym pismem oszukał Jarosława Kaczyńskiego. Ja nie będę wchodził w szczegóły, jeśli Trociuk czuje się obrażony, niech złoży zawiadomienie o popełnieniu przeze mnie przestępstwa. Natomiast żebyście Państwo nie mieli wątpliwości, że łajdak, to po tym, gdy otrzymałem pismo okazane wcześniej, informujące mnie, żebym z chorym dzieckiem utrzymywał kontakty pośrednie, czyli telefoniczne, i żebym się poddał badaniom psychiatrycznym, kierowałem kolejne pisma do Biura Rzecznika Praw Obywatelskich i odpowiadał na nie ten właśnie Trociuk, pismo z 2 października 2003 roku i wyjaśnienie: podobnie niedopuszczalna jest forma licznych pańskich pism kierowanych do rzecznika. Nie może pan zatem oczekiwać odpowiedzi na tego typu pisma. Stanisław Trociuk, proszę państwa, mój syn dojrzewał, kształtował się jego układ kostny, a to bydło mnie informowało, że forma moich pism jest niedopuszczalna. No i później kolejne pismo od Trociuka, minął prawie rok, 25 maja 2004 roku, znowu Trociuk. Po raz kolejny informuję, że rzecznik nie podejmie żądanych przez pana czynności. W dalszym ciągu pozostaje aktualne stanowisko przedstawione panu w piśmie z dnia 2 października 2003 roku. Dalsza korespondencja w tej sprawie nie doprowadzi do zmiany stanowiska i zostanie złożona do akt bez odpowiedzi. Zastępca Rzecznika Praw Obywatelskich powołany na urząd zastępcy przez Andrzeja Zolla, który był Rzecznikiem Praw Obywatelskich od czerwca 2000 roku do lutego 2006 roku. Tak właśnie funkcjonują funkcjonariusze fasady, w której zatrudnienie znajdują doskonale opłacani funkcjonariusze publiczni, specjaliści, główni specjaliści, rzecznik, co jeden to większy łajdak. To określenie dotyczy również Bodnara, nawiasem mówiąc, wiernego, gorliwego obrońcy interesów homoseksualistów i sędziów łajdaków krzywdzących polskie dzieci. No ale tak funkcjonują instytucje demokratycznego państwa prawnego urzeczywistniającego zasady sprawiedliwości społecznej. Proszę Państwa, po tym, gdy Trociuk, czyli Lipowicz, Rzecznik Praw Obywatelskich, oszukała autora pisma do niej, prezesa Partii Prawo i Sprawiedliwość Jarosława Kaczyńskiego, ja skierowałem pismo do Jarosława Kaczyńskiego, w którym poinformowałem go, że został oszukany przez Lipowicz. Przedstawiłem, doręczyłem dowody tego oszustwa i złożyłem wniosek o to, żeby prezes Partii Prawo i Sprawiedliwość, poseł na Sejm Rzeczpospolitej Polskiej Jarosław Kaczyński podjął działania na rzecz odwołania przez Sejm Ireny Lipowicz z funkcji Rzecznika Praw Obywatelskich. Tylko Sejm posiada po temu uprawnienia. I to jest kolejne, ostatnie z pism, które do mnie skierował Jarosław Kaczyński.
Podał w nim, w sumie jak wspomniałem były 4, teraz zaprezentuję 3, żeby nie przedłużać tego programu. Szanowny Panie, 25 czerwca 2012 roku. W odpowiedzi na kolejną korespondencję z dnia 14 czerwca, w której zwrócił się Pan z prośbą o wsparcie Pańskich działań skierowanych na odwołanie obecnie urzędującego Rzecznika Praw Obywatelskich, uprzejmie informuję, że w powyższej sprawie zgodnie z artykułem 7 ust. 4 ustawy o Rzeczniku Praw Obywatelskich Sejm podejmuje uchwałę w sprawie odwołania rzecznika, jeśli sprzeciwił się on złożonemu ślubowaniu, notorycznie sprzeciwiała się Lipowicz, na wniosek marszałka Sejmu lub grupy co najmniej 35 posłów, większością co najmniej 3/5 głosów w obecności co najmniej połowy ustawowej liczby posłów. PiS miał wtedy, czynił zadość temu wymogowi, miał dużo więcej niż 35 posłów, zatem Kaczyński mógł uczynić zadość mojemu wnioskowi. I wyjaśnia mi dalej prezes Partii Prawo i Sprawiedliwość. Niezależnie od oceny działań Rzecznika Praw Obywatelskich dotyczącej Pana sprawie oraz od kwestii wymaganej przez ustawę większości do odwołania rzecznika, musi Pan mieć na uwadze fakt. Musi Pan mieć na uwadze fakt, że zgodnie z utrwaloną doktryną za sprzeniewierzenie się złożonemu ślubowaniu może być uznane powtarzające się i przybierające postać utrwalonej praktyki podejmowanie działań mających na celu ograniczenie praw i wolności obywatelskich. Uporczywa bezczynność rzecznika przejawiająca się w niepodejmowaniu działań na rzecz ochrony praw i wolności obywatelskich w sprawach, w których w sposób niebudzący wątpliwości pożądana byłaby aktywność rzecznika, czy też brak bezstronności polegający na przykład na angażowaniu się w trakcie pełnienia funkcji rzecznika w działalność polityczną. Podstawę do oceny, czy rzecznik sprzeniewierzył się złożonemu ślubowaniu, powinna w zasadzie stanowić suma działań, zaniechań rzecznika, a nie poszczególne przypadki. Powyższe oznacza, iż brak jest podstaw, aby Klub Parlamentarny Prawa i Sprawiedliwości złożył w obecnym stanie wniosek o odwołanie Rzecznika Praw Obywatelskich. Wyrażam nadzieję, że przyjmie Pan moje wyjaśnienia ze zrozumieniem. Z poważaniem, prezes partii Jarosław Kaczyński. Proszę Państwa, przecież Kaczyński tym pismem potwierdził, że on nie wie, jaka jest rola w polskim systemie prawnym Rzecznika Praw Obywatelskich, jakie są jego konstytucyjne, zatem określone w Konstytucji, ale i ustawowe, zatem określone w ustawie o Rzeczniku Praw Obywatelskich obowiązki. W bezczelny sposób wziął w obronę oszustkę notorycznie sprzeniewierzającą się złożonemu ślubowaniu Irenę Lipowicz, która chroniła interesu Andrzeja Zolla. Dzisiaj Kaczyński mówi: wara od naszych dzieci. Pierwszy obrońca naszych, nie wiem, kogo Kaczyński ma na myśli mówiąc nasze dzieci. Proszę Państwa, Po tym, gdy otrzymałem to bzdurne, z całą pewnością nie mające żadnego odniesienia w żadnej literaturze, w żadnym orzecznictwie stanowisko Kaczyńskiego, które przedstawiając on podał, musi pan mieć na uwadze fakt, że zgodnie z utrwaloną doktryną. Skierowałem wniosek do niego kilka. Pierwszy z 20 stycznia 2016 roku, wniosek o sporządzenie i doręczenie mi wyjaśnienia prezentującego źródła, autorzy, autor, tytuły, wydawnictwo, rok, lata wydania, prezentującego utrwaloną doktrynę, na którą powołał się pan w piśmie do mnie z dnia 25 czerwca 2012 roku. Nie otrzymałem odpowiedzi.